Czołem typerzy! Poprzedni tydzień to sporo niespodzianek, a pech chciał, że dotyczyło to aż trzech moich typów. Nie mogłam tak tego zostawić, dlatego z wielką chęcią przejrzałam rozpiskę sobotnich meczów i wybrałam coś ciekawego. Dziś mam dla Was cztery propozycje i liczę, że tym razem skuteczność będzie znacznie lepsza. Tradycyjnie na starcie przypominam Wam o naszej stronie w w w kropka pewniaczki kropka p l, gdzie każdego dnia pojawiają się typy oraz aktualne promocje u bukmacherów. Warto na nią zaglądać, bo zawsze pojawia się tam coś, co może przydać się przy tworzeniu kuponów. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Partnerem naszej serii z typami na weekend cały czas pozostaje bukmacher L V Bet. Jeżeli nie masz jeszcze tam swojego konta, to najwyższy czas to zmienić. Na start dostajesz fajny pakiet bonusów powitalnych, a do tego możesz też skorzystać z nagrody w konkursie, o którym więcej opowiem po typach. Wszystko, co musisz wiedzieć o rejestracji, o bonusach, masz rozpisane na grafice z boku ekranu oraz w opisie filmu. Pierwsze wybrane przeze mnie spotkanie odbędzie się w ramach niemieckiej Bundesligi, a zagrają w nim Mainz i Bayer Leverkusen. Będzie to pojedynek dwóch drużyn znajdujących się po przeciwnych biegunach ligowej tabeli. Gospodarze są na ostatnim miejscu, nie wygrali żadnego spotkania, a do tego stracili aż czternaście bramek w pięciu kolejkach. Goście z kolei wygrali aż cztery mecze, mają tyle samo punktów co pierwszy w tabeli Bayern, a do tego zachwycają swoją ofensywną grą. Chcąc podbić kurs, można dorzucić jakiś zakład bramkowy, ale ja wybieram czystą wygraną Leverkusen. Wprawdzie kiedyś będzie musiał przyjść kryzys, ale raczej jeszcze nie w ten weekend. Mainz jest w na tyle słabej formie, aby Bayer spokojnie zgarnął trzy punkty. Drugim wybranym przeze mnie meczem jest nieoczekiwany hit w Hiszpanii, czyli starcie Girony z Realem Madryt. Gospodarze są największą rewelacją początku sezonu w Europie i zajmują pierwsze miejsce w tabeli tuż przed Realem. Patrząc na marki obu klubów, faworytem nadal są królewscy, ale ja wybiorę tu kombinację dwóch zakładów bramkowych. Bilans head to head pokazuje, że Girona nie przegrała z Realem od trzech meczów, a osiem kolejnych spotkań bezpośrednich to gole w obie strony, z czego aż siedmiokrotnie powyżej linii dwa i pół. Styl gry gospodarzy idealnie pasuje pod taki zakład, dlatego ten mecz będę oglądała z wielkim zainteresowaniem. Teraz czas na angielską Premier League, której przegląd zaczynam od meczu West Ham Sheffield United. Gospodarze przegrali dwa ostatnie mecze, ale za rywali mieli Manchester City i Liverpool, czyli te wyniki można było przewidzieć. Z zespołami, z którymi powinni wygrać, akurat radzą sobie dobrze, więc tak samo powinno być i teraz. Drużyna z Sheffield zajmuje ostatnie miejsce w tabeli Premier League, ma najsłabszą defensywę w lidze, a w poprzedniej kolejce przegrała z Newcastle aż zero osiem. Powtórki się nie spodziewam, ale przewiduję dość pewne zwycięstwo West Hamu, który zdobędzie minimum dwie bramki. Na sam koniec zostawiłam sobie najciekawszy mecz w Anglii, czyli starcie Tottenhamu z Liverpoolem. Tutaj statystyki mówią jedno, możemy spodziewać się wielu bramek. Gospodarze w każdym ligowym spotkaniu strzelali minimum dwa gole, a cztery z sześciu pojedynków to bramka w jedną i drugą stronę. Liverpool z kolei w pięciu kolejnych meczach trafiał do siatki rywala trzykrotnie, a we wszystkich ośmiu meczach tego sezonu zachowywał tylko jedno czyste konto i zaliczył siedem overów.
Bilans meczów bezpośrednich nie mówi niczego innego. Tutaj bramki padają regularnie. Trzy poprzednie sezony to sześć meczów z bramkami po obu stronach, a także pięć wyników powyżej linii dwa i pół. Podsumowując, stawiam tu na trzy gole, a także trafienia dla jednego i drugiego zespołu. Na sam koniec musi być oczywiście tradycyjny konkurs o bonus u naszego partnera, czyli bukmachera L V Bet. Co zrobić, żeby go dostać? Po pierwsze, podaj w komentarzu dokładny wynik oraz dowolnego strzelca gola w meczu Monaco-Marsylia. Po drugie, bądź najszybszy, a przynajmniej w najlepszej trójce. Pamiętaj, że do odebrania nagrody niezbędne jest posiadanie aktywnego konta u naszego partnera, dlatego jeżeli jeszcze go nie masz, to koniecznie zajrzyj do opisu filmu, gdzie masz wszystkie niezbędne informacje. Na dziś to już wszystko. Pamiętaj, że moje typy to tylko luźne propozycje i przewidywania, a wszystko może potoczyć się nieco inaczej. Jeżeli chcesz sprawdzać codziennie pomysły na kupony, promocje oraz bonusy u bukmacherów, to koniecznie zaglądaj na naszą stronę pewniaczki kropka p l. Link do niej podrzucam Ci w opisie filmu. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!